Tutaj mała ciekawostka związana z tym jegomościem, ponieważ on, chcąc wyjść wcześniej z zakładu karnego, zaangażował do tego swoją małżonkę, ale to taka historia zupełnie off-top, której to zlecił wykonanie kilku nacięć na przedramionach, takich nacięć, które miały symulować no, próbę rozstania się z tym łezpadołem ze względu na ogromny żal i smutek po tym, jak jej partner, czy w zasadzie mąż, trafił do zakładu karnego. Krótko mówiąc, long story short, całość była zaaranżowana w ten sposób, że małżonka udała się do odpowiedniego chirurga, który został o całej sprawie poinformowany przez Marcina U. To oczywiście tylko fragment podcastu o aferze sutenerów we wrocławskim zakładzie karnym dla kobiet. Całego odcinka wysłuchasz na moim kanale na YouTube mister Nemezis. Link znajdziesz w opisie i w przypiętym komentarzu.